Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Dygowa, mija rok dwa tysiące piętnasty, rozpoczyna się dwa tysiące szesnasty, więc jest to okazja do złożenia Państwu najserdeczniejszych życzeń z tej okazji, oczywiście szampańskiej zabawy w noc sylwestrową i później wspaniałego roku dwa tysiące szesnastego. Jest to również moment skłaniający do refleksji nad mijającym rokiem dwa tysiące piętnastym. A dla mnie jest to szczególny rok, ponieważ właśnie w dwa tysiące piętnastym minęło trzynaście lat, odkąd zostałem wójtem gminy Dygowo i odkąd obdarzyliście mnie Państwo swoim zaufaniem i myślę, że nie bez efektów, ponieważ dwa tysiące piętnasty rok właśnie dobitnie o tym świadczy. Otóż wykonaliśmy inwestycji więcej niż w roku dwa tysiące czternastym. W dwa tysiące czternastym na kwotę sześć milion, sześć milionów osiemset tysięcy, natomiast w tym roku kończymy rok inwestycjami na kw-, na kwotę siedem milionów dwieście. Króciutko wymienię te najważniejsze przedsięwzięcia, które były bardzo ważne dla mieszkańców naszej gminy, gminy w tym roku. Przebudowaliśmy gruntownie drogi w miejscowości Włościbórz, dokonaliśmy remontu, głębokiego remontu w zespole szkół w Dygowie, wyremontowaliśmy świetlicę wiejską w Bardach, wyremontowaliśmy również ośrodek zdrowia we Wrzosowie, dokończyliśmy procedurę zakupu samochodu strażackiego dla O S P Wrzosowo, jak również oddaliśmy remizę we Wrzosowie i udało się, no, w tym przypadku za prawie sto procent dofinansowania zakupić dla świetlic i szkół na terenie całej gminy sto dziewięćdziesiąt komputerów. Inwestycje te były dofinansowane w wysokości od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu procent wartości. Na przykład na samochód dla O S P Wrzosowo udało się pozyskać kwotę ponad siedemset tysięcy, czyli praktycznie de facto ten samochód był, można by powiedzieć, za darmo. Także dwa tysiące piętnasty rok bardzo bogaty, dwa tysiące szesnasty troszeczkę wystopujemy, ponieważ musimy się przygotować do konsumpcji środków unijnych uruchom-, uruchamianych w następnych latach, w dwa tysiące siedemnastym, dwa tysiące osiemnastym roku. Więc inwestycji w dwa tysiące szesnastym zasadniczo nie będzie. Ale wszelkie działania skierowane do państwa, jak aktywizacja seniorów, gdzie też bardzo pięknie to w dwa tysiące piętnastym roku wyszło, jak dalszy rozwój sportu na terenie gminy Dygowo, wszelkich dzia-, działań w świetlicach związanych z kulturą, oczywiście będziemy kontynuować i myślę, że z Państwa pomocą będziemy osiągać coraz lepsze efekty i będziemy mogli się szczycić coraz większymi osiągnięciami naszych mieszkańców, czy to indywidualnymi, których jest niemało, czy też grupowymi, Jak nasze zespoły ludowe, czy chociażby klub seniora, czy drużyny sportowe. Pragnę bardzo serdecznie podziękować Państwu za życzliwość, za dobre słowa, za wsparcie, które mi Państwo okazujecie na co dzień. Pragnę podziękować swoim współpracownikom, i tym najbliższym, i tym dalszym, z, z, ze wszystkich jednostek gminnych, ze szkół. Pragnę podziękować Radzie Gminy, sołtysom, radom sołeckim, wszystkim społecznikom, którym leży na sercu dobro gminy Dygowo. Szanowni Państwo, rozwijamy się we właściwym kierunku i czeka nas naprawdę, czekają nas naprawdę ciekawe momenty w najbliższych latach. Życzę Państwu spełnienia wszelkich, wszelkich marzeń właśnie w dwa tysiące szesnastym roku. To wszystko, co Państwo sobie zamarzycie, oby się ziściło. Dziękuję bardzo.